Matura poprawkowa, sierpień 2023. Matematyka, poziom podstawowy. Zadanie numer 1. Dana jest nierówność, wartość bezwzględna z x minus 5 mniejsza od 2. Na którym rysunku poprawnie zaznaczono na osi liczbowej zbiór wszystkich liczb rzeczywistych spełniających powyższą nierówność. Pokażę dwa sposoby rozwiązania tego zadania. W pierwszym sposobie wykorzystujemy znaczenie tej naszej nierówności. Ta nierówność opisuje zbiór wszystkich takich liczb x, których odległość od pewnej zadanej liczby a jest mniejsza od r. Przy czym to r to też pewna zadana liczba. Pokazałem to na dodatkowym rysunku. Chodzi tutaj o zbiór x'ów, gdzie w środku tego zbioru mamy liczbę a, natomiast skrajne wartości są oddalone od a o liczbę r. W przypadku naszej nierówności chodzi o wszystkie xy, których odległość od liczby 5 jest mniejsza od 2. Jeżeli naniesiemy te liczby na nasz dodatkowy rysunek, to teraz już będzie łatwo określić te skrajne wartości. Granica naszego przedziału po prawej stronie to będzie 5 plus 2, czyli 7, natomiast po lewej stronie to będzie 5 minus 2, czyli 3. W takim razie chodzi o przedział od 3 do 7, co pasuje do odpowiedzi D. W drugim sposobie po prostu rozwiązujemy podaną nierówność. Ponieważ występuje tutaj wartość bezwzględna, to musimy rozpatrzyć dwa przypadki. W pierwszym przypadku zakładamy, że to, co jest pod wartością bezwzględną, jest większe lub równe 0. Dodajmy tutaj 5 do obydwu stron tej nierówności. No i okazuje się, że mówimy o x-ach większych lub równych 5. Teraz przechodzimy do naszej wyjściowej nierówności, przepisujemy ją i możemy teraz pominąć znak wartości bezwzględnej, no bo zakładamy, że to, co jest pod wartością bezwzględną, jest większe lub równe 0. Do obydwu stron nierówności dodajemy 5 i dostajemy x mniejszy od 7.
Tyle tylko, że musimy teraz uwzględnić warunek, od którego żeśmy zaczęli rozwiązanie. Z jednej strony x mają być mniejsze od 7, z drugiej strony mają być większe lub równe 5. W takim razie rozwiązaniem jest tutaj przedział od 5 do 7, domknięty po lewej stronie i otwarty po stronie prawej. Teraz drugi przypadek. Zakładamy, że to, co jest pod wartością bezwzględną, jest mniejsze od zera. Znowu dodajmy do tej nierówności 5, to znaczy do obydwu stron tej nierówności. No i wychodzi na to, że mówimy o x-ach mniejszych od 5. Przepisujemy teraz naszą wyjściową nierówność. Możemy opuścić znak wartości bezwzględnej, ale ponieważ założyliśmy, że to, co jest pod wartością bezwzględną, jest ujemne, to musimy to nasze wyrażenie zamknąć w nawiasie, a przed nawiasem postawić znak minus. Pomnóżmy obydwie strony tej nierówności przez minus 1. Tutaj trzeba pamiętać, że przy mnożeniu nierówności przez liczbę ujemną musimy odwrócić znak. Mamy więc x minus 5 większe od minus 2. Dodajemy 5 do obydwu stron tej nierówności i dostajemy rozwiązanie x większe od 3. Tutaj też musimy porównać rozwiązanie z warunkiem, od którego żeśmy zaczęli tą część rozwiązania. X musi być równocześnie większe od 3 i mniejsze od 5, co daje nam przedział od 3 do 5 obustronnie otwarty. Składamy teraz obydwa rozwiązania, to znaczy rozwiązania dla obydwu przypadków. No i mamy x należące do przedziału od 3 do 7, obustronnie otwarty. Pasuje to do odpowiedzi D. Zadanie numer 2. Mamy w inny sposób przedstawić liczbę 3 razy pierwiastek z 45 minus pierwiastek z 20. Przekształćmy ten zapis. Pod pierwszym pierwiastkiem liczbę 45 możemy zastąpić mnożeniem 9 razy 5. Pod drugim pierwiastkiem zamiast 20 możemy napisać 4 razy 5. Chodzi nam o to, żeby pod pierwiastkami pojawiły się takie liczby, z których można łatwo obliczyć pierwiastek drugiego stopnia. Mamy więc dziewiątkę w pierwszym pierwiastku i czwórkę w drugim.
Teraz korzystamy z zależności z tablic matematycznych, która pozwala rozdzielić takie mnożone przez siebie liczby, jeżeli one są podnoszone do tej samej potęgi. Zwracam uwagę, że potęgi to również pierwiastki. U nas wykładnik potęgi to 1 druga, bo mamy pierwiastek drugiego stopnia. W takim razie to nasze wyrażenie możemy zapisać nieco inaczej, rozbijając każdy pierwiastek na mnożenie dwóch pierwiastków. No i teraz obliczamy wartości tych pierwiastków, które są łatwe do obliczenia. Czyli pierwiastek z 9 to 3, a pierwiastek z 4 to 2. Wykonujemy mnożenie 3 razy 3, no i mamy 9 razy pierwiastek z 5 minus 2 razy pierwiastek z 5. Ponieważ odejmujemy od siebie dwa pierwiastki takiego samego rodzaju, czyli pierwiastek z 5, no to wykonujemy po prostu odejmowanie, czyli 9 minus 2 równe 7 pierwiastków z 5. Takiej odpowiedzi nie mamy podanej w treści zadania. Pamiętajmy jednak, że pierwiastek możemy przedstawić w postaci potęgi. U nas to będzie potęga z wykładnikiem 1 druga. Czyli ostatecznie nasza liczba jest równa 7 razy 5 do potęgi 1 druga, co pasuje do odpowiedzi D. Zadanie numer 3. Mamy podać wartość liczby, w której występują logarytmy. Przekształćmy to wyrażenie podane w treści zadania. Możemy tutaj od razu obliczyć wartości logarytmów, przy czym korzystamy z definicji logarytmu, którą można znaleźć w tablicach matematycznych. W praktyce ta definicja sprowadza się do szukania właściwego wykładnika potęgi. U nas wygląda to tak. Dla pierwszego logarytmu szukamy takiego wykładnika potęgi, żeby 25 podniesione do tej potęgi dało nam liczbę 1. No to wykładnik potęgi musi być równy 0, bo dowolna liczba podniesiona do zerowej potęgi daje nam 1. Jeżeli chodzi o drugi logarytm, no to znowu szukamy takiego wykładnika, że jak liczbę 25 tą z podstawy logarytmu podniesiemy do takiej znalezionej potęgi, to dostaniemy liczbę 5. Żeby przejść z liczby 25 na 5, to powinniśmy zastosować pierwiastek drugiego stopnia. Na pierwiastek drugiego stopnia to nic innego jak potęga o wykładniku 1 druga.
Czyli wartością pierwszego logarytmu, tego o podstawie 25 z liczby 1 jest 0, a wartością drugiego logarytmu, tego o podstawie też 25, tylko że z liczby 5, jest liczba 1 druga. Wykonujemy działania, to znaczy mnożymy 1 drugą razy 1 drugą i dostajemy wynik minus 1 czwarta, co pasuje do odpowiedzi A. Zadanie numer 4. Mamy wykazać, że dla każdej liczby naturalnej n większej lub równej 1, liczba 3n do potęgi trzeciej plus 18n do potęgi drugiej plus 15n jest podzielna przez 6. Żeby wykazać, że jakaś liczba jest podzielna przez 6, to powinniśmy wykazać, że ta liczba jest równocześnie podzielna przez 2 i przez 3. No bo 2 razy 3 daje nam właśnie 6. Przekształćmy wyrażenie podane w treści zadania. Ponieważ w każdym członie tego wyrażenia pojawia się n, no to spróbujmy wyłączyć to n przed nawias, a ponieważ każda z liczb w tym wyrażeniu jest podzielna przez 3, no to wyłączymy jeszcze trójkę przed nawias. To znaczy mamy 3n, a w nawiasie zostaje wtedy n do potęgi drugiej plus 6n plus 5. Żeby dalej uprościć zapis, zajmiemy się teraz funkcją kwadratową w nawiasie. W tablicach matematycznych mamy wzory dotyczące obliczania miejsc zerowych dla funkcji kwadratowej. Najpierw obliczamy deltę, która u nas jest równa 16, czyli pierwiastek z delty jest równy 4. Następnie liczymy miejsca zerowe, no i dostajemy dwie wartości, minus 5 i minus 1. Żeby uprościć zapis, wykorzystamy teraz postać iloczynową funkcji kwadratowej. Wystarczy tylko wstawić miejsca zerowe. Zamiast tego drugiego nawiasu mamy teraz mnożenie dwóch nawiasów, przy czym w pierwszym mamy n plus 5, a w drugim n plus 1. Zamieńmy jeszcze miejscami pierwszy i drugi nawias. Na tym etapie mamy wyrażenie, w którym mnożymy przez siebie liczbę 3, wyrażenie n i dwa nawiasy. Ponieważ w tym iloczynie występuje liczba 3, to całe to wyrażenie na pewno jest podzielne przez 3.
Z kolei następna część zapisu, to znaczy n razy n plus 1, to są na pewno dwie kolejne liczby naturalne. A jeżeli weźmiemy dowolne dwie kolejne liczby naturalne, to na pewno jedna z nich jest parzysta. Skoro w iloczynie kilku wyrażeń na pewno mamy przynajmniej jedną liczbę parzystą, a liczba parzysta jest podzielna przez 2, to znaczy, że całe te nasze wyrażenie jest podzielne przez 2. W ten sposób udowodniliśmy, że wyrażenie podane w treści zadania jest podzielne przez 3 i przez 2, no i tym samym jest na pewno podzielne przez 6.